Widzowie, będziecie pewnie słyszeć w tle dźwięki z PlayStation, ale to, moi drodzy, nieważne, posłuchajcie, powracamy na ten kanał po naprawdę dłuższej, dłuższej przerwie, jak się nie spodziewałem, ponad dwa miesiące przerwy, widzowie. Nie pytajcie mnie, skąd są te przerwy, po prostu chcę odpoczywać po tych filmikach, których nagrywałem na tamten kanał. No i powiem wam tak, kontencik mi się tam, powiem wam szczerze, że tamten kontencik mi się znudził na tamtym kanale. No i trzeba coś nowego otworzyć. No i słuchajcie, dzisiaj powracam na ten kanał, mam pełne sił do nagrywki, ale kanał odmienił na pewno całe życie, które poświęciłem na tym kanale, słuchajcie. Ponieważ chciałbym wprowadzić na ten kanał coś naprawdę nowego, coś, czego nigdy nie było pod nazwą Krystian Mobile, ponieważ chciałbym wprowadzić na kanale gierki z PlayStation. Tak, nie przesłyszeliście się, gierki z PlayStation to jest coś, które wydaje mi się, że nam pomoże. Bo po pierwsze, będę miał czas, kiedy nagrywać dla was filmiki i wtedy odcinki będą się potem pojawiać, wydaje mi się, że regularnie może co trzy cztery dni, o tym wam zaraz opowiem. Ale no, i to nagrywałem na przykład gaming mobilny, nie? Tam było problem taki, że ja po prostu na swoim na telefonie spędzam troszeczkę mniej, mniej czasu grając niż na PlayStation. Dlatego tam robiłem takie długie przerwy po trzy cztery miesiące, może nawet i po pół roku. Było tak? Było tak. No i dzisiaj to chcę zmienić i chciałem powiedzieć ten kanał gamerski z PlayStation i też oczywiście mają mobilny kanał. Także będą te dwie różne rzeczy, moi drodzy. No i mam nadzieję, że wam się podoba. Jutro pewnie pojawi się jubileuszowy odcineczek, może z jakiejś gierki na PlayStation. Zobaczymy, co będę jeszcze nagrywał. Czy może jednak FIFA karierę rozpocznę. Wiadomo, że FIFA będzie wychodzić nowa FIFA E A, ale no tutaj nie o to mi chodzi. Tutaj wiadomo, E A będzie się pewnie pojawiał na kanale głównym. Także na pewno będzie mega, mega ciekawie. Także kanał na pewno będzie rosł, no się, moi drodzy. Nie chciałem, myślałem, że troszeczkę rozgadam, ale chyba nie będzie tego potrzeby, bo pewnie zakończę tutaj już gadanie, ale wszystko mam dokładnie mówię, moi drodzy. Będzie się pojawiało wszystko, co mam, moi drodzy, czyli Minecraft, FIFA, Rocket League, G T A pewnie i wiele, wiele więcej gier, których mam i które będę chciał właśnie pobrać, jak i też gierki z telefonu, czyli powrót, wydaje mi się, że taki, taki kultowy serii oczywiście Brawl Stars i wiele, wiele więcej gier, które nagrywałem, czyli na przykład Soccer Royale nagrywałem ostatnio też, ponad kilka lat temu. No i tam też będę chciał wprowadzić system nagrywkowy, moi drodzy. Jutro pojawi się pewnie jubileuszowy odcinek, nie wiadomo z czego. I regularność filmików ma być co dwa trzy dni. Czasami pewnie będę robił takie malutkie przerwy, tak mi się wydaje. No bo uwierzcie mi, no te dwa filmiki w jednym dniu będę nagrywał, ale wiecie, tak codziennie bym nie robił, bo nie miałbym totalnie czasu na swój odpoczynek. Ale mam pełne siły na nagrywki, więc wydaje mi się, że co dwa dni będą to nawet odcinki, ale to zobaczymy w praktyce. Będzie różnorodne filmiki, także nie mogę się doczekać, już jutro podajcie na kanał. A, no jeszcze godzina tych filmików. Moi drodzy, godziny jeszcze nie ustaliłem, ale wydaje mi się, że będzie taka godzina ósma rano. Na razie tak, na razie mam taki wstępny plan oczywiście. Drugi plan jest taki, żeby to były odcinki o osiemnastej. Więc mogą być albo o ósmej, albo o osiemnastej. Więc wydaje mi się, że to są dwie różne rzeczy. Ósmy myślę, albo myślałem jeszcze o siódmej, dlatego że filmik bym wrzucił widzowie o siódmej prywatnie i by sam by się wrzucił, opublikował się sam sam, więc wtedy nie musiałem nic zrobić. I wydaje mi się, że ósma była taka idealna jednak tą opcją właśnie filmikową. Po pierwsze, no w, w weekend na pewno będzie, będzie każdy, wydaje mi się, że oglądał. No i też w roku szkolnym na pewno też będzie, będzie też pewnie oglądał na lekcji, także on to jest na pewno dobry, wydaje mi się, że tip. No i co? To wszystko, co chciałem wam opowiedzieć w tym filmie. Będą na pewno różnorodne filmiki. Wieści mi content, wam nie zabraknie. Także, no cóż. Wracamy już jutro na kanale. No i potem regularnie co dwa dni powinna być, tak mi się wydaje. Zobaczymy, ile to dociągnę. No ale no łatwo pewnie nie będzie, także no co, widzimy się w kolejnym odcinku. Padajcie. A i czemu też powiem wam, dlaczego powracam na kanał na tym drugim. Słuchajcie, dlatego, że chyba każdy by też chciał powrót na tym kanale, a powrót umożliwię poprzez nagrywanie też gierek z PlayStation, bo wieście mi nic bym nie nagrał na telefon. Znaczy może bym nagrał pewnie za miesiąc dopiero, ale no chciałem też prowadzić też takie gierki z PlayStation, wydaje mi się, że to może wam też u... No skończył się czas nagrywkowy, musiałem przedłużyć, ale no słuchajcie, wydaje mi się, że to wam i tak urozmaici też, wydaje mi się, że kanał, też taki gamerski kanał właśnie z PlayStation, to też wydaje mi się, że urozmaicić. Także nie wiem, jakie będą się serie pojawić, na pewno pojawi się też seria z FIFA dwadzieścia trzy. Będzie na pewno też może w przyszłości E A Sports, ale zobaczymy, jaka będzie aktywność pod tym kanałem, żeby będzie FIFA dwadzieścia trzy karierka, wydaje mi się. Wiele, wiele więcej gierek, które będę chciał na pewno dla was nagrać. Wyczekujcie tutaj naprawdę tego kanału. No i cóż, widzimy się już jutro na kanale. Albo pojawi się, we, albo się pojawi za dwa dni odcinek, albo już jutro. Postaram się dla was już jutro. I cóż, do usłyszenia jutro i potem regularnie co dwa dni. Jo.